Witajcie, z tej strony Adaś, witam Was w Australii. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć pokrótce o podatkach. Ja jeszcze nie orientuję się tak bardzo mocno w temacie, aczkolwiek o podatkach, o podatku VAT australijskim oraz krótko o zakładaniu działalności jednoosobowej na terenie Australii. Chciałem również Was przeprosić za zamieszanie wywołane poprzednim filmem, zarobkami w Polsce, jak i tutaj porównaniem może faktycznie były niepotrzebny temat założyłem, niepotrzebnie tak to ułożyłem, aczkolwiek cieszę się, że był duży odzew, duże zainteresowanie. Tych łapek w górę było jednak sporo, więc ktoś tam jednak to obejrzał i komuś się to podobało, innym może nie podobał się ten stosunek wydawanych pieniędzy, może dlatego, że nie wszyscy w Polsce żyją na takiej stopie, jak powinni żyć, jak powinno się tak naprawdę być w każdym kraju na świecie, tak mi się wydaje. Nie powinno być takiego zróżnicowania na pewno w zarobkach, w wynagrodzeniu i w życiu. W Polsce jest to inaczej niż tutaj. Tutaj nie ma takiego rozgraniczenia w zarobkach, takiej rozbieżności, takiej różnicy między ludźmi. Zacznijmy od podatków, od tych podstawowych podatków, czyli jeśli pracujemy u kogoś, ile tych podatków pracodawca musi za nas płacić. Będę się posiłkował troszeczkę komputerem, bo nie mam tego w głowie. Więc zacznijmy od początku. Jeśli zarobimy do 18 200 dolarów rocznie, nie płacimy podatku w ogóle. Powyżej 18 200 do 37 tysięcy płacimy podatek 19 centów od każdego dolara. Jest to liczone dosyć fajnie, ponieważ do 18 tysięcy nie płacimy nic i wszystko, co zarobimy powyżej, jest dopiero opodatkowane. Następnym pułapem jest 37 tysięcy do 80 tysięcy dolarów. I tutaj płacimy podatku 3572 dolary plus 32,5 centa od każdego następnego dolara, czyli tak naprawdę do 37 tysięcy płacimy tą stawkę niższą. Od 37 płacimy za każdego dolara 32,5 centa. Ja postaram się wrzucić Wam tabelkę w trakcie trwania tego filmu, żebyście mieli to zobrazowane. Na pewno będziecie lepiej widzieli, o co w tym chodzi. Następną stawką jest 80-180 tysięcy dolarów. Tutaj płacimy 17,5 tysiąca dolarów podatku plus 37 centów za każdego zarobionego dolara powyżej 80 tysięcy dolarów. Następny próg podatkowy to jest wszyscy, którzy zarabiają powyżej 180 tysięcy dolarów na rok.
Do 180 tysięcy płacimy 54 547 tysięcy, 54 547 dolarów plus 45 centów za każdego następnego zarobionego dolara. Do tego trzeba doliczyć także Medicare, czyli darmowe ubezpieczenie zdrowotne, którym są objęci wszyscy obywatele i rezydenci australijscy. To jest 1,5% od wynagrodzenia. Od 1 lipca 2014 mają podnieść do 2%. Postaram Wam się wrzucić tabelkę w trakcie trwania tego filmu, żebyście widzieli dokładnie, ile to kosztuje. Trzeba doliczyć także, że do tego wynagrodzenia zazwyczaj, jeśli pracujemy dla kogoś, dla jakiejś większej firmy, większej czy mniejszej chyba też płacą. Firma płaci za nas 9,5% rocznie superannuation, czyli taki nasz fundusz emerytalny. Jest to prywatny fundusz emerytalny, możemy oddać zarządzanie firmom takim jak nasze OFE.
Adaś.
Przepraszam. Tak jak mówię, większość firm płaci nam superannuation, czyli taki nasz fundusz emerytalny, to jest 9,5% od zarobków rocznie. Fundusz, tak jak w Polsce, tak jak są OFE, tak są też tutaj fundusze zarządzane przez firmy, aczkolwiek tutaj w bardzo, bardzo łatwy sposób możemy zarządzać sobie tym sami i wystąpić o fundusz, który będziemy sobie sami zarządzali. Następnym punktem, o którym chciałem powiedzieć, jest to podatek GST. W tej chwili podatek GST jest to VAT. Podatek GST w tej chwili jest na poziomie 10% bodajże w Australii. Dosyć, dosyć duża różnica w stosunku do Europy. Następny punkt, zakładanie własnej firmy. Zakładanie firmy w Australii jest naprawdę proste, zrobi się to przez 5 minut, nic nie kosztuje. Dostajemy numer ABN, czyli taki numer podatkowy firmowy. Tak jak mówię, załatwiamy to w kilka minut, nic nas to nie kosztuje. Dostajemy numer, możemy prowadzić działalność jednoosobową bez nazwy firmy tak naprawdę. Nasza firma jest firmowana naszym nazwiskiem. Jak chcemy założyć firmę już z nazwą czy jakąś spółkę, to oczywiście kosztuje jakieś pieniążki.
I siusiak jest do pupy. Adaś, nie słyszałeś, co ja powiedziałam?
Słyszałem, misiaczku.
O.
Ważną kwestią jeszcze jest, jeśli założymy tą swoją firmę, warto pamiętać o tym, że na miejscu nie płacimy, nie ponosimy żadnych kosztów, nie ma tak jak w Polsce jakieś ZUS-y, jakieś podatki, jakieś dodatkowe rzeczy do działalności. Tutaj po prostu zakładamy, działamy sobie przez pierwszy okres, nie płacimy praktycznie nic. Dopiero później, gdy zaczynamy zarabiać, dochodzą jakieś koszty, jakieś podatki, które musimy opłacić na koniec roku, czyli rozliczamy się na koniec roku podatkowego, jeśli wyszło nam na plus, że zrobiliśmy tyle, ile już powinniśmy, że powinniśmy zacząć płacić podatki, wtedy te podatki nas zaczną ściągać.
Jesteśmy przy podatkach. Co jeszcze chciałem? A, jeszcze jedna firma. Jeśli zakładamy nową firmę, nie musimy płacić podatku VAT. Podatek VAT dopiero płacimy od jakiegoś pułapu zarobkowego, chyba około 80 tysięcy, ale nie orientuję się w tym dokładnie. Jeśli zarobimy powyżej 80 tysięcy, prawdopodobnie musimy wystąpić o numer GST i zacząć płacić podatek VAT od firmy. To by było chyba na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie.
Zobaczymy się innym razem.
A, jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że u nas pogoda się poprawia powoli. Cały wrzesień praktycznie padało z przerwami. <laughs> Co, misiaczku? Pogoda się poprawia?
Tak.
Pogoda nam się poprawia, czekam na słoneczko. Dzisiaj rozmawiałem z moim kolegą z Nowej Zelandii, powiedział mi, że od 16 lat nie było takiego... Kochasz mnie?
Tak.
Że od 16 lat w Australii nie było...
A to co robi?
Nie, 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 bo mi wyłączysz.
Kamerę?
No, kamerę włącza i włącza pilot do sterowania kamerą. Rozmawiałem dzisiaj z kolegą z Nowej Zelandii.
Mogę tylko zobaczyć,
No ale co chcesz zobaczyć?
jak nacisnąć czerwony.
No ale nic nie naciskasz, możesz te naciskać. Góry, do przodu, do tyłu, no.
Ten czy ten?
No, który chcesz i patrz w ten. Przytrzymaj, widzisz? Teraz do tyłu. Ej, bo mi ucho pokażesz. Ale zarośnięty.
<laughs> Trzeci. Ej,
A czekaj, prześlę mi wszystkim buziaki. Dawaj, buziaki wysyłamy. 3, 4. Buziaki dla was. Chciałem wam powiedzieć, że rozmawiałem dzisiaj z przyjacielem, który pochodzi z Nowej Zelandii, mieszka tutaj około 20 lat i powiedział mi, że pogoda, która była we wrześniu, nie było tak mokrego września od 16 lat w Perth.
wtedy. Dupa nie dupa. Mamo dziadusia. Mala bo dupa, mama nie nuga.
Więc z utęsknieniem czekam na słoneczkę, które mam nadzieję, że prześlecie nam z Europy, które pewnie się u was już kończy, a u nas się dopiero zaczyna.
Tata a mala mama.
Ja czekam na ciepłe dni, na gorące dni, na wyjścia nad morze, na spacery, na jazdę na rowerze, na siedzenie w parku. Ściskam was serdecznie, życzę wam miłego dnia. U nas już wieczór, już słońce zaszło jakiś czas temu. Czekam na słoneczko jutro. Buziaki, papa.
Papa.
Pa, pa!
Adaś, teraz będę się bawić, ale wszystkie zabawki wezmę, którymi